Ukrainie sprzętowo nie osłabiamy własnego bezpieczeństwa.
Wręcz przeciwnie, ja tu może zabrzmię kuriozalnie, ale my je zwiększamy.
Od jednego z państw europejskich dostaliśmy wadliwy system obrony powietrznej. No słabo to wygląda.
No słabo, nie znamy szczegółów, co tak naprawdę było wadliwe, czy faktycznie był sprzęt wadliwy, czy mieliśmy kombinację tutaj pewnych zdarzeń negatywnych, że no, sprzęt do końca może nie działał w pełni poprawnie, a i też obsługi załogi nie były w pełni przygotowane do tego, żeby tym sprzętem poprawnie posługiwać się na polu walki. No, weźmy pod uwagę to, że jednak działania są prowadzone codziennie bojowe i wysłanie takiego sprzętu obarczone jest dużym stresem, a w warunkach stresogennych obsługi załogi sprzętu wojskowego zazwyczaj ich efektywność spada. Ja tu nie chcę bronić absolutnie tego państwa, które to wysłało taki sprzęt, niemniej jednak uważam, że przed wysłaniem jakiegokolwiek uzbrojenia i amunicji każdy z tych asortymentów powinien być gruntownie sprawdzony, dając stuprocentową gwarancję, że po pierwsze jest zdolny do bojowego użycia, a po drugie, że daje gwarancję bezpieczeństwa dla załogi i obsługi. No, oddając czołgi, oddając migi dwudzieste dziewiąte, oddając kraby, dając Ukrainie pioruny, dając inne uzbrojenie, to uzbrojenie nie trafia do sił zbrojnych R P.
Mhm.
To uzbrojenie powoduje, że no, my mamy pewne braki. Te braki musi natychmiast sojusz uzupełniać innymi państwami. Stąd też jest...
Czyli mówiąc krótko, panie generale, przepraszam, że wchodzę w słowo, ale nazywając rzeczy po imieniu, osłabiamy własne bezpieczeństwo, tak?
Tak.
Przekazując ten sprzęt.
Nie do końca osłabiamy własne bezpieczeństwo. Takie podejście mogłoby mieć miejsce, jeżeli byśmy nie funkcjonowali w strukturach sojuszniczych i w strukturach Unii Europejskiej.
No dobrze, ale czy te braki są na bieżąco uzupełniane, panie generale?
Tak, tak.
Są uzupełniane.
One są przez sojusz na bieżąco uzupełniane i dodatkowo do tego nakłada się program zakupowy realizowany przez Ministerstwo Obrony Narodowej. Ja wiem, że on też nie zostanie natychmiast zrealizowany, ale ten sprzęt już napływa do nas. Sojusz swoje siły przemieszcza. Nie o wszystkim wiemy, bo pewne rzeczy dzieją się w zaciszu gabinetowym i są objęte najwyższymi klauzulami bezpieczeństwa informacji. Natomiast proszę mi wierzyć, no po to jesteśmy w sojuszu, po to tyle wysiłku ponieśliśmy jako państwo, jako siły zbrojne R P, żeby w tej chwili właśnie mimo takich ruchów, które dla przeciętnego obywatela naszego państwa wydają się właśnie ruchami osłabiającymi bezpieczeństwo, to tak naprawdę nie jest. To może krytyki, które wylało się na plany zakupowe. Ja wiem, że w, w pewnych aspektach można by było dalej deliberować o zasadności, niemniej jednak to pozwala na permanentne uzupełnianie i, i wymianę starego sprzętu, który jest już na granicy użytkowania i za chwilę nie będzie dawał gwarancji zachowania bezpieczeństwa przez załogi i obsługi, a jego parametry techniczne i bojowe znacząco odbiegają od tego, co dzieje się w sojuszu, oczywiście na in minus. Dlatego też M O N podjął decyzję i państwo podjęło decyzję o tak dużych zakupach i dobrze, że to się dzieje, bo bynajmniej w tych najważniejszych systemach zrobimy znaczący progres i będziemy tutaj spełniali kryteria, które stawia przed nami Sojusz Północnoatlantycki.